Rozpoczynamy.
Pytanie jest zasadnicze. No, kiedy padnie ten pierwszy gol? Bo wydaje mi się, że oczekujemy tego ze strony Interu Ladies. Mają zdecydowanie wyższe umiejętności piłkarskie. Wymieniają, widzimy podania i wydaje mi się, że to będzie mecz dla Katarzyny Wani. Bramkarka Wiktorii Rymanów może być tą postacią numer jeden, bo uwielbiam tego typu sytuację. Uderzenie z dystansu. No tak, no ta dziewczyna to ma, to przyjęcie piłki, ten najważniejszy pierwszy kontakt, doskonała lewa noga, no i momentalne uderzenie na bramkę. Finalnie ta piłka poszybowała ponad bramkę Katarzyny Wani.
Good job.
Dobra robota.
Good job. Careful.
Ostrożnie.
Ja mam nadzieję, że Wiktoria Rymanów no zareaguje. No i przede wszystkim jest faktycznie Magda Żelazo z numerem 6. To jest ta zawodniczka, na którą należy zwrócić uwagę, którą należy odcinać przede wszystkim od podań, bo ta umiejętność jej przyjęcia piłki i uderzenie na bramki przeciwniczek jest naprawdę imponująca. Coś Ostrowską jednak boli, ona czuje tutaj dyskomfort. Natomiast no tutaj to podanie do Pastuszko było bardzo dobre i Pastuszko trafia w słupek, wewnętrzna część tego aluminium, natomiast no to jest niewiary.
Aj, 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 aj.
Ona ją boli ta noga, bo to widać, ona utyka, natomiast przy bolącej nodze ona tak trafia w piłkę, finalnie trafia, no ściąga pajęczyna, trafia w okienko bramki.
O panie.
To pokazuje, że ta dziewczyna ma doskonałe uderzenie, doskonałą technikę, mimo tego, że czuje się niekomfortowo.